To jest lipowe łyko. Z tego bardzo wiele rzeczy ludzie robili na wsiach. Różne maty, buty. Wiązali w łyko wroga jakiegoś swojego.
Trudno mnie żyć bez kochań. W ciemnym lasku ptosek śpiewa, tam dziewczyna trawkę zrywa, nazrywała, nawiązała, Jasieniecka zawoła. Nazrywała, nawiązała, Jasieniecka zawoła. Chodź mi, Jaśku, trawkę zadaj, ale do mnie nic nie
To jest kloc lipowy. Z wierzchu, jak każdy wie, jest skóra. Pod spodem <clears throat> jest tak zwane łyko. Z łyka robili buty w rejonie Kurpiów, właściwie Kurpsiów w gwarze regionalnej.
Trawka na pokosie, już dziewczyna dziecię niesie, już ci trawka w stogu stoi, a dziewczyna dziecię stroi. Już ci trawka w stogu stoi, już dziewczyna dziecię stroi. Ty, Jasieńku, źle kierujesz, ty
Jak widać, pod korą jest tego materiału łyka bardzo dużo. Także z jednego pnia mogli ludzie uzyskać dużo materiału włóknistego. Nie mogę pokazać tutaj, jak obcinam korę i wydobywam to łyko, bo jestem sam i muszę jednocześnie operować smartfonem.
Ciemna nocka do dziewczyny, ciemna, ciemna, nieprzebrana, trudno mnie żyć bez kochań. Ciemna, ciemna, nieprzebrana, trudno mnie żyć bez kochań. W ciemnym lasku ptosek śpiewa, tam dziewczyna trawkę zrywa, nazrywała, nawiązała, Jasieniecka zawoła. Nazrywała, nawiązała.